Wydział Pedagogiki i Psychologii jest wydziałem wbrew pozorom zróżnicowanym, jeżeli chodzi o możliwości studiowania. Oczywiście możliwość realizacji określonych zadań dydaktycznych, czyli po prostu prowadzenie dydaktyki w obrębie określonych kierunków specjalności jest związane z potencjałem, którym dysponujemy. I jeżeli chodzi o ten potencjał, to można by trzy takie główne elementy wymienić. Po pierwsze kadra. Po pierwsze kadra bardzo mocna, która się ciągle rozwija, perspektywiczna.
Ten przedmiot nazywa się Technologie informacyjne i uczymy się informacji o nowych mediach. Dzisiejsze zajęcia mi się bardzo podobały, czyli właśnie różne zastosowania iPada, że można wykorzystać aplikacje do tworzenia muzyki i dowiedziałam się wielu rzeczy nowych.
Po drugie, w przypadku wydziału, który jest wydziałem społecznym, humanistycznym, bardzo istotnym elementem jest biblioteka. I mamy fantastyczną bibliotekę, bardzo nowoczesną, z zasobami powyżej 100 tysięcy woluminów. I to jest nasze oczko w głowie, perełka. Trzeci element to oczywiście infrastruktura, jeżeli chodzi o sale dydaktyczne. W ostatnich latach przeprowadziliśmy szereg remontów w tych dawnych budynkach, którymi dysponowaliśmy, ale tak naprawdę skok cywilizacyjny to jest ostatni rok, kiedy uzyskaliśmy bardzo nowoczesny, nowy budynek dydaktyczny z dwiema wspaniałymi aulami, jedną na 300 miejsc, a drugą na 150, które można w razie potrzeby połączyć i powstaje bardzo nowoczesna przestrzeń ze sceną pośrodku na 450 miejsc.
To sala teatralna <laughs> nowej auli Wydziału Pedagogiki i Psychologii w Białymstoku. I aktualnie mamy zajęcia teatralne, które prowadzi pani Mariola Wojtkiewicz. I jak przychodzę tutaj, to zawsze mamy jakoś, mówię sobie, mam zawalony czas, ale lubię tu przychodzić. Zresztą atmosfera jest świetna i dziewczyny są świetne i chcemy razem coś tworzyć.
Teraz jesteśmy na zajęciach, które dotyczą sztuk plastycznych w terapii, no i zajmujemy się uzewnętrznianiem swoich emocji, tak? Malujemy na ogromnych brystolach to, co tak właściwie nam serce czy dusza na pędzel przyniesie.
Bardzo bym chciał funkcjonować w ogóle w takich czasach, że to studenci nadają rytm temu wszystkiemu, co wypełnia tę nowoczesną infrastrukturę. Takich inicjatyw jest sporo, bo to jest oczywiście coś, co jest klasyczne dla każdej uczelni, każdego wydziału, to są koła naukowe.
Na naszym wydziale działa koło animacji kultury, robimy różne imprezy. Dzisiaj mamy akurat dni otwarte i zorganizowaliśmy pewne studio fotograficzne, gdzie każdy może sobie zrobić wyjątkowe zdjęcia. Wcześniej robiliśmy różne imprezy, na przykład pokaz filmów, pokaz zdjęć, różnorakie imprezy, gdzie każdy student może się w jakiś sposób indywidualny dla samego siebie zaktywizować.
Bardzo istotne jest zapewne, że <clears throat> możemy nawiązywać współpracę też ze studentami z innych krajów. Bardzo ciekawie rozwija się wymiana w ramach programu Erasmus. Dzisiaj pedagog to jest osoba wyposażona w odpowiednie kompetencje, która potrafi tym ludziom, którzy funkcjonują w określonych uwarunkowaniach społecznych, pomóc w ich rozwoju w różnych fazach ich życia.